Na pewno słyszycie nieraz takie zdanie: szanuj swój czas, szanuj mój czas, szanuj czas innych ludzi, no w ogóle generalnie szanuj czas.
Żyjmy coraz lepiej po raz 904. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać. Dzień dobry, z tej strony Iwona Majewska-Opiełka, wasz psycholog. Dziś będę mówić o czasie, a specyficznie o naszym szacunku dla czasu, czy szacunku do czasu, jak to się czasami mawia. Na pewno słyszycie nieraz takie zdanie: szanuj swój czas, szanuj mój czas, szanuj czas innych ludzi, no w ogóle generalnie szanuj czas. Czy czas można szanować? Czas jest właściwie zjawiskiem z jednej strony abstrakcyjnym, niepojętym tak naprawdę, choć pewnie zajmuje się tym w jakiś sposób astrofizyka i inne jakieś nauki, ale tak naprawdę jeśli chodzi o czas, to umówiliśmy się. Umówiliśmy się na to, aby mieć jakieś godziny, minuty, aby liczyć ten upływający czas, bo tak jest po prostu wygodnie. Jedyny czas tak naprawdę, jaki nas faktycznie ogranicza i który tworzy właśnie takie ramy, nomen omen, czasowe, to jest czas naszego życia na ziemi. To jest po prostu nasze życie. Kiedy ja prowadzę szkolenie na temat zarządzania sobą w czasie, to przede wszystkim wyjaśniam to, że zarządzanie sobą w czasie to nie jest takie tam sobie planowanie i organizowanie swojego życia, ale jest to codzienne podejście do życia właśnie z takim zrozumieniem, Że mamy jego określoną część, na dodatek jeszcze nie wiemy jak długą. I w tym czasie, w tym naszym życiu chcemy, zakładam, że chcemy, zmieścić różne ważne dla nas zdarzenia, różne ważne dla nas sprawy. Chcemy zadbać o różne ważne dla nas osoby i w ogóle generalnie o to, co uznajemy za nasze. Za nasze różnie. Jedni my wychodzą do tego z duszy, z serca, inni po prostu zakładają, że coś jest ich, coś jest dla nich ważne, ale zarządzanie sobą w czasie to jest właśnie takie układanie, takie życie, aby móc w tym życiu, które nam zostało, a tak jak powiedziałam, nie wiemy ile go jest, to wszystko, co jest dla nas ważne. I tak, życie na ziemi wyznacza jakby nasze ramy. No a zatem wróćmy do szacunku dla tego czasu. Czy rzeczywiście to jest szacunek dla czasu? Tak naprawdę to jeśli chcemy wykorzystywać ten czas dla nas najlepiej, to jest to szacunek dla nas samych, szacunek dla siebie. Człowiek, który nie szanuje siebie, no już nie chcę mówić, nie kocha siebie, ale nawet jeśli tylko nie szanuje siebie, jeśli nie docenia siebie, jeżeli nie jest ze sobą przynajmniej zaprzyjaźniony, może swojego czasu nie szanować. No bo nie szanuje siebie, czyli de facto nie o czas chodzi. Może po prostu tym czasem niewłaściwie rozporządzać, może niewłaściwie planować, może go przeznaczać na niewłaściwe rzeczy, bo nie myśli o sobie, bo nawet być może nie stworzył sobie planu na życie, wizji na życie. Być może uważa, że jest taki nieważny, taki nieistotny i to, co on robi, jest tak samo, tak mało istotne, że nie ma sensu jakoś specjalnie do tego czasu podchodzić z jakimś zastanowieniem i jakimś takim celowym rozporządzaniem, jakby tym czasem, który dostaliśmy. I bardzo często właśnie takie osoby robią w życiu zupełnie przypadkowe rzeczy. Ktoś, kto na nich popatrzy, może powiedzieć, że oni nie szanują swojego czasu, że ktoś, kto wyłącznie siedzi przed telewizorem, ogląda telewizję, wykonuje gdzieś jakąś pracę, za którą po prostu musi mieć, którą wykonuje dlatego, żeby mieć pieniądze zwyczajnie, bo chociażby na ten telewizor i na to piwo, czy jakieś inne rzeczy przed tym telewizorem, faktycznie może nie mieć lepszego pomysłu na życie. Ale powtarzam, to nie jest tak, że on nie szanuje czasu. On nie szanuje siebie i dokonuje takich wyborów, które w tym momencie wydają mu się zazwyczaj najłatwiejsze, wymagające najmniej wysiłku, czy dające jakąś taką natychmiastową przyjemność. Natomiast człowiek, który siebie szanuje, chce dla siebie robić jak najlepsze rzeczy. Chce robić dla siebie to wszystko, o czym wcześniej mówiłam, co jest dla niego ważne. Bardzo często taka osoba ma wizję swojego życia, wie, co chciałaby w tym życiu przeżyć, wie, co chciałaby w tym życiu zrobić i zdaje sobie sprawę z tego, że potrzebuje do tego czasu. I dlatego to, że nie siedzi na przykład <laughs> przed telewizorem przez cały dzień i nie odbiera tego, co inni przygotowali, co inni pokazują, tylko na przykład siada i tworzy sama coś, co wypływa z niej, co wypływa z jej serca. I kiedy mówię tworzy, to nie myślę o tym, że zaraz maluje, pisze książki, ale <laughs> robi na przykład pyszną potrawę, tworzy coś, co jest w niej, robi na drutach, czy szyje, czy robi jakieś inne rzeczy. Tak wiele jest różnego rodzaju fascynujących zajęć, którymi ludzie się zajmują, ale robi to właśnie dlatego, że to lubi, że to jest coś dla niej cennego, że to jest coś, gdzie może siebie w jakiś sposób wyrazić. Jeszcze inną sprawą, ale też związaną z szacunkiem dla siebie, jest sprawa szanowania czasu innych ludzi. No ale znowu, jeżeli ktoś nie szanuje siebie i nie szanuje swojego własnego czasu, no to jak może szanować czas innych ludzi? Być może są na świecie takie osoby, które choć nie szanują siebie, nie szanują swojego czasu, to albo rozumieją, że ten czas innych ludzi jest w ich gestii, w gestii tych innych ludzi i oni mogą do tego czasu inaczej podchodzić, co jest raczej wątpliwe, albo włożono im do głowy, wtłoczono im do głowy, czy w jakiś inny sposób, nierzadko bolesny, przetłumaczono im, wytłumaczono im, że mają szanować ten czas innych ludzi. I tak z lęku na przykład robią owszem pewne rzeczy tak, żeby nie być skaranym, ukaranym, żeby nie doznać jakichś przykrych rzeczy. Tak może się zdarzyć. Ale żeby człowiek mógł naprawdę szanować czas innych ludzi, musi szanować swój własny czas i musi rozumieć, jak cenne są dla niego minuty, godziny, dni i różne inne sytuacje. I raz jeszcze powtarzam, nie można szanować czasu. Czas jest naszym dobrem, czas jest, my na to nie mamy większego wpływu. My mamy wpływ tylko na to, jak ustawimy swoje zajęcia w tym czasie, co będziemy robić w tym czasie, jak będziemy się zachowywać. I jeszcze raz powtarzam, jeśli szanujemy siebie, jeśli kochamy siebie, to te wybory będą lepsze. Mogę wam powiedzieć nawet o dzisiejszym dniu, nie bez powodu zresztą, akurat dziś nagrywam taką audycję. Wstałam rano w takim, powiedziałabym, średnim nastroju. Oczywiście jak to ja, uśmiechałam się do siebie od rana, mówiłam dobre rzeczy, ale tak jakoś, nie wiem, czy już chciałabym może, żeby trochę wiosny <laughs> było w tym moim Toronto, a ciągle jej nie ma, czy z jakiegoś innego powodu. Wiecie, w życiu się dzieje różnie, ale coś mi ta chemia tam w tym organizmie nie działała tak, jak trzeba. I w zasadzie moim pierwszym pomysłem na życie dzisiaj było pójście na kompletny luz, robienie w tym życiu wszystkiego, co mi tam w ogóle się w tym danym momencie nasunie, a prawdopodobnie byłoby to albo oglądanie jakiegoś filmu czy serialu, albo być może gdzieś tam surfowanie w internecie, szukanie różnych rzeczy, które mnie zainteresują, bez konkretnego celu, bo jeśli ktoś w konkretnym celu, ja sama zresztą w konkretnym celu czasami podróżuję po internecie, żeby coś znaleźć, wyglądałoby to w taki sposób. Może wyszłabym gdzieś na spacer, ale raczej jest to sprawa wątpliwa. Tak jak mówię, ten nastrój miałam nie najlepszy. Ale ponieważ generalnie rzecz biorąc, jestem w przyjaźni ze sobą, wiem, co jest dla mnie ważne, wiem, co jest dla mnie istotne, a jednocześnie taki dzień na luzie miałam wczoraj, <laughs> więc w związku z tym podjęłam świadomą decyzję dobrą dla siebie, żeby może ze sobą porozmawiać. No i zaczęłam ze sobą rozmawiać. Zaczęłam ze sobą rozmawiać w pamiętniku. Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego to tak jest. Zaczęłam pisać o różnych rzeczach. Zaczęłam jakby dochodzić też do pewnych wniosków i w związku z tym powstała taka, znaczy doszłam do tego, co jest jakby przyczyną, gdzieś tam podskórną przyczyną tego mojego nastroju. Nie będę wam o tym mówić, bo nic ciekawego, <laughs> a sama też nie chcę sobie tego tutaj jeszcze raz uświadamiać, ale napisałam sobie taki hipotetyczny dzień. Dzisiaj jest akurat sobota, nagrywam ten odcinek w sobotę i napisałam sobie taki hipotetyczny dzień, jak ja bym robiła, jak ja bym postępowała, co ja bym robiła i co by się działo, gdyby właśnie nie to ograniczenie, które prawdopodobnie gdzieś mi tam pod skórą właśnie jakoś bardziej doszło do podświadomości dzisiaj i stąd ten mój niezbyt rewelacyjny nastrój. No i powypisywałam sobie takie różne rzeczy, a potem zrobiłam sobie, co ja bym robiła. No i się okazało, że ach, ojej, robiłabym naprawdę mnóstwo różnych dobrych dla siebie rzeczy. I potem z tego zrobiłam taką rozpiskę. Okej, dobrze. To co mogę zrobić z tego, co bym robiła, gdybym nie miała tych ograniczeń, czy może gdybym miała właśnie te pewne rzeczy, których nie mam, jak to mogę przełożyć na dzisiaj? Jak to mogę przełożyć na tę sytuację, jaka w tym momencie jest? I okazało się, że bardzo dużo rzeczy z tego mogę zrobić, tylko mogę zrobić jakby w nieco innym wymiarze, w nieco inny sposób, ale ciągle będzie to coś dla mnie dobrego, będzie to coś, z czego się będę mogła cieszyć, będzie to coś, gdzie będę mogła włożyć, w co będę mogła włożyć swoje talenty i gdzie będę czuła, że żyję, gdzie moje życie będzie miało, no jakby w tym momencie znaczenie. I wiem oczywiście, że kiedy spojrzę na to wieczorem, kiedy będę szła spać wieczorem, będę zadowolona z tego swojego dnia i będę wiedziała, że wypełniłam go zajęciami, czynnościami najlepszymi dla mnie. Że ze względu właśnie na to, że szanuję siebie, zadbałam po prostu o to, aby wykorzystać ten czas w najlepszy możliwy sposób. Jeśli chodzi o szacunek dla czasu innych ludzi, to ponieważ generalnie rzecz biorąc mam dla siebie szacunek zawsze, to bardzo to szanuję. I jeśli wyjdzie mi czasami niechcący coś takiego, że narażam ludzi na stratę czasu z mojego powodu, to zawsze przepraszam, jest mi bardzo przykro, ale generalnie rzecz biorąc ogromnie cenię czas innych ludzi, dlatego że cenię ich, że szanuję ich. A zatem, kochani, jeśli zdarzy wam się na przykład że no właśnie nie pomyślicie o czasie innych ludzi, to nie myślcie potem w kategoriach, że to właśnie nie tylko ten czas. Zdajcie sobie sprawę z tego, że być może generalnie jest to tak, że nie ma takiego szacunku dla tych osób, jaki być powinien, jaki warto by było, żeby był. No a jeśli nie ma tego szacunku dla innych ludzi, to poszukajcie, poszukajcie, bo może się okazać, że również dla siebie samych nie macie takiego szacunku. Te osoby, które w taki sposób postępują, nie mają takiego szacunku, jaki mieć warto by było. A gdy zdarzy wam się coś takiego, że jak mnie, na przykład dzisiaj, że będziecie w takim nastroju, w którym łatwo można by było zmarnować dzień. Zmarnować po prostu piękny czas, który jest nam dany, w moim wypadku, <laughs> wziąwszy pod uwagę lata, jakie mam, no to te dni stają się jeszcze cenniejsze, można powiedzieć, bo teoretycznie oczywiście mam ich mniej niż osoby, które są o połowę ode mnie młodsze, czy w ogóle młodsze. Dlatego wtedy warto jest właśnie poszukać, co jest przyczyną. I jak się znajdzie tę przyczynę, no to zatroszczyć się o nią w taki sposób, aby zmobilizować się w konsekwencji jednak do działania. Może do tego, żeby zlikwidować tę przyczynę. W moim wypadku to było dzisiaj niemożliwe, więc hipotetycznie do tego podeszłam. Ale może być tak, że ta sama przyczyna jakby za sprawą naszego właściwego podejścia zostanie zlikwidowana. Kończąc, jeszcze raz powtarzam, szacunek dla czasu nie istnieje. To łączy się z szacunkiem dla siebie samego, szacunek dla czasu innych osób też nie istnieje. Istnieje po prostu szacunek dla innych osób. A jeśli się myśli o tym, aby inne osoby z naszego powodu nie miały jakichś problemów z czasem, to tak jak powiedziałam wcześniej, albo dlatego, że jest to wyuczone, jeśli nie łączy się z szacunkiem, jest to wyuczone albo z lęku, zwyczajnie, żeby nie spotkało nas coś przykrego, coś niechcianego. Najpiękniejszy jednak jest taki stosunek do czasu innych ludzi, który wynika po prostu również z szacunku dla nich. Róbmy to, co jest dla nas ważne i pamiętajmy o tym, że inni ludzie też potrzebują na to czasu. To tyle, kochani. Dziękuję.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.